Czasem każdy z nas upada, ale zwycięzcy to nie ci, którzy nigdy nie tracą sił. To ci, którzy wstają, nawet gdy świat mówi odpuść. Oddychasz, to znaczy, że jeszcze możesz walczyć. Nie musisz wygrać od razu. Zrób tylko pierwszy krok, a potem kolejny. Czasem budzę się, a w głowie mgła. Chciałbym zniknąć, schować się gdzieś na parę lat. Świat przygniata mnie, jak deszczem zimny mur, ale wiem, że każdy upadek niesie nowy kurs. W oczach czasem strach, w sercu pusty stan, ale mam swój cel, choćby miał być dalej tam. Gdy brakuje sił, gdy nie słyszę swoich marzeń, mówię sam do siebie, jeszcze jeden krok dalej. Małymi krokami idę ciągle w przód, choć boli i pali, nie zatrzyma mnie już. Chwilę słabości znam, zwątpienia smak wiem, ale głowa do góry, powtarzam, dam radę, nie pęknę. Nie ma, że boli, nie ma, że źle, bo każdy dzień to nowy start. Podnoszę się. Czasem serce krzyczy, po co walczyć, daj już spokój. Czasem ciało mówi, to za dużo, brak już kroków. Ale w lustrze widzę kogoś, kto nie przegrał gry, chociaż tysiąc razy chciał już powiedzieć dość, to nie dla mnie. Bo zwycięzca to nie ten, kto nigdy nie upadł, ale ten, co wstaje mimo ran, mimo strat. I gdy wszystko w środku mówi, odpuść, nie dasz rady, ja odpowiadam, jeszcze jeden dzień, jeszcze jeden mały krok dalej. Małymi krokami idę ciągle w przód, choć boli i pali, nie zatrzyma mnie już. Chwilę słabości znam, zwątpienia smak wiem, ale głowa do góry, powtarzam, dam radę, nie pęknę. Nie ma, że boli, nie ma, że źle, bo każdy dzień to nowy start. Podnoszę. Trening, nauk, choroba, strach, każdy ma swój ciężar dnia, ale dopóki robisz krok, dopóki walczysz, żyjesz, twarz. Nie musisz biec, ważne, że idziesz choćby wolno, bo każdy metr bliżej jutra wart jest więcej niż złoto. Małymi krokami wygrywam dziś, choć w sercu burza, choć czasem łzy. Słabość to nie wstyd, zwątpienie też, lecz głowa do góry, dopóki walczę, wygrywam, wiesz. Nie ma, że boli, nie ma, że źle, ja idę dalej, wygrywam każdy dzień. I kiedy przyjdzie noc, a w głowie znowu burza, pamiętaj, każdy dzień może być nowym początkiem. Nie liczy się, jak szybko biegniesz, liczy się, że idziesz. Krok po kroku. Upadek. Wstanie. Wątpliwość, odwaga. Ból. Siła. Bo dopóki walczysz, wygrywasz. Do przodu zawsze.